Assalamu alejkum. Koran został spisany w całości i zapamiętany w całości przez kilku towarzyszy proroka, sallallahu alejhi wasallam, jeszcze za jego życia. Żadna inna księga religijna w historii nie była poddawana tak rygorystycznej ochronie i konserwacji. Po śmierci proroka, sallallahu alejhi wasallam, Umar zaproponował Abu Bakrowi, radi Allahu anhuma, aby sporządzić jeden rękopis Koranu. Podczas życia proroka, sallallahu alejhi wasallam, kilku jego towarzyszy spisało Koran w całości, ale nie został skompilowany ani zebrany w jednotomową książkę. Pisma były rozproszone i musiały zostać zebrane. Rękopis, który powstał dzięki tym staraniom, miał akceptację wszystkich towarzyszy. Później, za czasów kalifa Uthmana radi Allahu anhu, pojawił się problem dotyczący różnych sposobów recytacji Koranu. Wielu nowo nawróconych na islam nie rozumiało różnic między różnymi dialektami Koranu i panowało zamieszanie. Towarzysze proroka, sallallahu alejhi wasallam, wiedzieli o różnicach wynikających z dialektów, ale ponieważ nowi nawróceni mieli pewne problemy, Uthman radi Allahu anhu postanowił ujednolicić recytację Koranu do jego głównego dialektu, czyli dialektu Kurajszytów. Ten dialekt był dialektem proroka, sallallahu alejhi wasallam, i mieszkańców Mekki. To był dialekt, którym Koran był objawiany przez większą część swojej historii. Jednak Koran został również objawiony w innych dialektach, co ilustruje następujący hadis. Przekazał Abdullah bin Abbas radiallahu anhu, że prorok, sallallahu alejhi wasallam, powiedział: Dżibril wyrecytował mi Koran w jeden sposób. Potem poprosiłem go, aby przeczytał to w inny sposób i nadal prosiłem go, aby wyrecytował to na inne sposoby, a on wyrecytował to na kilka sposobów, aż ostatecznie wyrecytował to na 7 różnych sposobów. Potrzeba tych recytacji lub odczytów pojawiła się podczas rozwoju społeczności muzułmańskiej w Medynie. Ilustruje to następująca narracja. Umar bin Khattab radi Allahu anhu powiedział: Słyszałem, jak Hisham bin Hakim radi Allahu anhu recytował surę Al-Furkan za życia proroka sallallahu alejhi wasallam i słuchałem jego recytacji i zauważyłem, że recytował na kilka różnych sposobów, których prorok sallallahu alejhi wasallam mnie nie nauczył. Już miałem przeskoczyć nad nim podczas jego modlitwy, ale opanowałem swój temperament i kiedy skończył modlitwę, zarzuciłem mu na szyję górną część garderoby, złapałem go za nią i powiedziałem: Kto cię nauczył tej sury, którą słyszałem, jak wyrecytowałeś? Odpowiedział: Prorok, sallallahu alaihi wasallam, nauczył mnie tego. Powiedziałem: Skłamałeś, gdyż prorok, sallallahu alaihi wasallam, nauczył mnie tego w inny sposób niż twój. Zaciągnąłem go więc do proroka, sallallahu alaihi wasallam, i powiedziałem do proroka: Słyszałem, jak ta osoba recytuje surę Al-Furkan w sposób, którego mnie nie nauczyłeś. Na to prorok, sallallahu alaihi wasallam, powiedział: Uwolnij go, o Umarze, recytuj Hiszamie. Potem wyrecytował w ten sam sposób, w jaki go słyszałem. Następnie prorok, sallallahu alaihi wasallam, powiedział: Zostało to objawione w ten sposób i dodał: Recytuj, o Umarze. Wyrecytowałem to tak, jak mnie nauczył. Prorok, sallallahu alaihi wasallam, następnie powiedział: Zostało to objawione w ten sposób. Zostało objawione, że ten Koran jest recytowany na 7 różnych sposobów, więc recytujcie go w taki sposób, który jest dla was łatwiejszy. W okresie pobytu proroka, sallallahu alaihi wasallam, w Mekce kiraat, czyli sposoby recytacji Koranu, nie istniały, ponieważ historia nie odnotowuje ich istnienia w tym czasie. Potrzeba pojawiła się w czasie, gdy islam zaczął się szybko rozprzestrzeniać wśród różnych plemion arabskich. Stało się to w późniejszych latach pobytu proroka, sallallahu alaihi wasallam, w Medynie. Wymieniony wcześniej hadis odnosi się do Hakima bin Hiszama, radi Allahu anhu, recytującego Koran w taki sposób, który nie był znany Umarowi, radi Allahu anhu. Hakim przyjął islam w 9 roku hidżry, co jest wskazówką, że alternatywne odczyty zostały objawione późno i przez większość życia proroka, sallallahu alaihi wasallam, muzułmanie nauczyli się głównego sposobu czytania, czyli Hijazi lub Kureshi kiraat, czyli w dialekcie Kurajszytów. Głównym dialektem zawsze pozostawał dialekt Kureshi, inne dialekty były mu podporządkowane, a pozwolenie na ich recytację było tymczasowe. Jedna z różnic wynika z brzmienia liter, które ostatecznie zaczęła być reprezentowana przez znaki diakrytyczne, aby pomóc niearabom recytować poprawne dźwięki. Inna forma różnicy to taka, w której tak samo brzmiące słowa mają różne znaczenia w zależności od plemienia, którego używa. Różnice między dialektami faktycznie istniały, a Koran został objawiony w tych dialektach, tak że jego nauka była łatwa dla większości Arabów.
We wczesnych latach zapotrzebowanie na dialekty, inne niż główny, utrzymywało się przez pewien czas, ponieważ różne plemiona mówiące różnymi dialektami arabskiego weszły do islamu i wymagały nauczania świętego Koranu. Jednak w miarę upływu czasu i rozprzestrzeniania się islamu na Bliskim Wschodzie nie było już potrzeby uczenia się każdego z dialektów. Głównym dialektem był dialekt Hidżazi i ten dialekt stał się powszechny wśród wszystkich Arabów. Medyna stała się stolicą i różne plemiona zmieszały się ze sobą i stały się jednym narodem. Przywódcami muzułmanów byli towarzysze z Mekki, a towarzysze z Medyny również nauczyli się dialektu Hidżazi, co oznaczało, że nadszedł właściwy czas na ujednolicenie głównego dialektu Świętego Koranu. To właśnie uczynił Uthman radi Allahu anhu, upewniając się, że rękopisy napisane dla innych dialektów zostały przywiezione do Medyny i spalone, podczas gdy główny dialekt został ujednolicony. Kalif Uthman radi Allahu anhu za jednomyślną aprobatą wszystkich towarzyszy wysłał do Hafsa radi Allahu anhu prośbę o przesłanie mu manuskryptu, który został przygotowany w czasach Abu Bakra radi Allahu anhu. Uthman radi Allahu anhu przygotował 7 rękopisów. Jeden był trzymany w Medynie, podczas gdy pozostałych 6 wysłano do różnych prowincji Imperium Islamskiego. Co więcej, wraz z każdym rękopisem wysyłano oficjalnego recytatora Koranu, tak aby odczyt każdego z tych rękopisów był również standardowy w oparciu o język lub dialekt Kurajszytów. Całe to działanie położyło podwaliny pod oficjalny rękopis Koranu, który był teraz szeroko rozpowszechniany. Według doniesień Ali radi Allahu anhu powiedział: gdyby Hazrat Uthman radi Allahu anhu tego nie zrobił, z pewnością ja bym to zrobił. Należy zauważyć, że czasami zakłada się, że kiraat lub odczyty wynikają z wariantów znaków diakrytycznych i kropek. Wcale tak nie jest. Różne czytania istniały od czasów proroka, sallallahu alaihi wasallam. Znaki diakrytyczne zostały dodane znacznie później, po 40 roku hidżry. Świat muzułmański miał standardowe kiraat przed dodaniem znaków diakrytycznych. Pierwsi towarzysze nie potrzebowali tych znaków ani kropek, aby właściwie czytać Koran. To styl pisania każdej litery decydował o jej wymowie i nie czuli potrzeby stosowania kropek ani znaków. Jednak późniejsze pokolenia i nowi nawróceni, którzy nie byli Arabami, potrzebowali ich, aby ułatwić naukę i czytanie Koranu.
Co się stało z innymi kiraat? Ważną kwestią, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że inne kiraat nie zniknęły całkowicie po czasach Utmana, radi Allahu anhu. Podczas gdy miał miejsce proces standaryzacji, inne kiraat żyły dzięki tradycji ustnej. Ostatecznie 80-100 lat po czasach Utmana, radi Allahu anhu, społeczność muzułmańska zaczęła spisywać inne kiraat. Stąd głównym, autentycznym, doskonale zachowanym dialektem Koranu, pochodzącym prosto z czasów proroka, sallallahu alaihi wasallam, jest dialekt Kurajszytów. Inne dialekty i kiraat są oparte na tradycjach, podobnie jak przekazywano hadisy, i nie zostały zachowane na przestrzeni dziejów tak, jak dialekt Kurajszytów. Temat wielu kiraat Świętego Koranu nadal rozwijał się jako forma wiedzy i służył społeczności muzułmańskiej jako dodatkowy temat w komentarzu do Koranu i zrozumieniu jego znaczeń. Z biegiem czasu popularne kiraat rozwijały się dalej, a te niepopularne ograniczały się do książek. Najbardziej znanymi wersjami są Warsh i Hafs. Wśród nich Hafs jest zgodny z językiem Kurajszytów, podczas gdy Warsh jest trochę inny. Jedna strona internetowa wymieniła 51 drobnych różnic i jeśli przejrzymy tę listę, zdamy sobie sprawę, że znaczenie Koranu nie jest w żaden sposób naruszone. Oznacza to, że są tylko różnicami, których oczekuje się pomiędzy dialektami. Niemniej jednak czytanie Hafsa oparte na dialekcie Kurajszytów jest najpowszechniejsze w świecie muzułmańskim. Inne dialekty i odczyty Koranu również przetrwały i są traktowane jako autentyczne i pomagają rozwinąć znaczenie Koranu poprzez jego komentarz. To właśnie te różnice dialektów wykorzystują krytycy Świętego Koranu, aby w jakiś sposób udowodnić, że Koran ma różne wersje, a te wersje w jakiś sposób sprzeczają się nawzajem.